Czołóweczka. Czy witajcie z tej strony LopeGaming i witam was w FIFA czternaście Ultimate Team. No, zrobiłem sobie taką, że tak powiem, przerwę na YouTubie. Nie było mnie no, około miesiąca. Było to spowodowane tym, że raz, że zaczęła się szkoła. Musiałem parę spraw załatwić. Parę takich pierdół innych. Zacząłem też robić prawo jazdy i tak dalej i tak dalej. I jeszcze ostatnio właśnie zachorowałem ostatni tydzień. Jeszcze do tej pory jestem trochę chory, nie wiem jak nagrywać, ale yy, w tym czasie jedyne co robiłem, to grałem web appa. No i sobie trochę tutaj podtradingowałem, pokupowałem, posprzedawałem i mam te dwanaście tysięcy monet i swój taki pierwszy podstawowy składzik z B P L. Najtańszy jaki się dało. To są zawodnicy dosłownie kupieni po trzysta. No tego nawet wygrałem. Tego też. Tutaj jest tani skład. Jeszcze nim ani razu nie grałem. W ogóle jeszcze nie grałem. Zagrałem chyba tylko dwa szybkie meczyki w FIFA czternaście. No, grało mi się ciężko, strasznie ciężko. W ogóle nie potrafiłem się jakoś przyzwyczaić do tego wszystkiego, do tych wszystkich zmian. Dziwnie mi się biegało, nie wiem. Nie ogarniałem na razie tego. I dobra, ale tutaj yy, tak, na początku zagramy sobie właśnie meczyki yy, w sezonie i po tych meczach podejmę decyzję, kogo kupić. Bo za schody dwanaście tysięcy, ale za bardzo nie wiem, jak tutaj zmian dokonywać, kogo sprzedać, kogo wymienić. Tego poczekam sobie do... Po-, poczekam sobie, zagram te dwa mecze i wtedy podejmę de-, decyzję. Tak. A to jednego gracza, przepraszam. Online. Tak w ogóle to jest yy, czternastka i mam yy, Ultimate Edition. Przez co będę dostawał te jakieś tam różne karty dodatkowe, paczki kart. Tylko niestety co tydzień, zamiast od razu dać, to co tydzień. No to jest akurat minus. Dobra, no i jedziemy. Tak, i dostałem jeszcze właśnie dodatkowe stroje. Przez to, że to jest Ultimate Edition. I co, jedziemy. Będzie ciężko. Bardzo ciężko. Prawdopodobnie będę przegrywał wszystko jak leci. U. No tak. Dziesiąta liga. Fajnie. Bardzo fajnie. I zagramy sobie dwa mecze. O Jezu.
Pierwszy mecz tego sezonu.
Na pewno będą chcieli rozpocząć to jak najlepiej.
Darka nie wyciszyłem.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
No i zaczynamy pierwszy meczek.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu.
Tradycyjnie będę robił cięcia. I już jedziemy z pierwszą akcyjką. Strzał. Aaaa! Na Boga. Uff. To było niebezpieczne. O nie. No i dziękuję bardzo. jedenasta minuta, przegrywamy jeden zero. Jezus Maria. Co to było? What the fuck? Wow. To było ładne. Dobra, jedziemy od razu z, z drugą połową. W pierwszej nic nie pokazaliśmy, a nawet więcej niż nic. Eee! Weź to. Jezus Maria! Matko Boska. I ogień. Matko Boska! Ja pierdolę. To się w dupie nie mieści. Ja nie wiem, nie wiem. Masakryczny mecz. Jedziemy dalej. A tak swoją drogą to... A, kupię sobie premium. Znaczy, nie premium, tylko te coś, te coś, coś, coś. Żeby dostawać więcej pieniędzy. Tak, wiem, wiem, sklepy, sklepy. I zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem i, i dziwna rzecz, bo nigdzie nie mogłem tego znaleźć. Tych bonusów. Masakra, nie wiem. Dziwne. Wydawało mi się, że są. Szukałem i nie ma. To jest straszne. Korci otworzyć paczuszkę, ale wiem, że to jest ogromna strata pieniędzy.
Mm, nie. Nie można. Za dużo się męczyłem, żeby teraz wydać to na głupie paczuszki. I będziemy musieli jechać z kolejnym meczem. Tym razem musimy go wygrać. Jakie opóźnienie jest? Nie, już nie ma. Okej, jest wszystko dobrze. Jedziemy. W strojach Barcelony. Nie jestem fanem Barcelony, no ale skoro dostałem stroje Barcelony za darmo, to czemu by z nich nie skorzystać? Już się chciałem cieszyć, że to może być w końcu godna mnie drużyna, czyli brązowa. Ale jednak widzę, że nie jest brązowa, choć zgranie ma słabe. Ale w końcu jest szansa, że możemy coś ugrać. Ale już koniec pierdzielenia. Zaczynamy. Ja pierdzielę. Dwie akcje. I dwie zepsute. Ale te podania na wybieg tutaj są imba. To jest po prostu O P. Z obrony od razu można przejść do ataku. Pyk i już. Szczerze wymyślić jakiegoś bardzo szybkiego zawodnika, to można tak robić kogo się chce. I biegnij. Dobrze, dobrze, dobrze. Technicznie strzel to. Jest, w końcu jest, jest. Oswaldo, Oswaldo, Oswaldo. Jebut. Świetnie, tak. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O skur. Ale. <laughs> Byłoby fajnie. Dobrze, dobrze. Tak, to jest dobre. Tak musicie grać, panowie. To jest ładne. To było dobre. Ja pierdzielę. Aj. Dobra. No i mamy koniec pierwszej połowy. Turboptysie wygrywają z Edmundos. Edmundos przez dwa sy. Dobrze, dobrze, dobrze. Matko Boska. Za mocno.
O. Szkoda. U. Janusz zmienił aż trzech. Odważnie, Janusz. Dobrze, i leć, leć. Leć, Borini, leć. O, geniusz, brawa. Naprawdę. Bardzo fajnie. No tak powiem szczerze, te stroje ładne są. Podobają mi się. Nie rozumiem tylko tego, raz da się wypuścić tą piłkę, jak się biegnie sprintem, a raz się nie da. Nie wiem, od czego to zależy. Nie, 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 nie. Dobra. Niech mają. Jedna bramka. trzy do jednego. Turboptysie Edmundos. Ech. Szkoda słów. Dobra. Kończymy to, bo to. trzy jeden Turboptysie Edmundos przez dwa sy. No. I to już był lepsiejszy meczk. Mm. Mało się dostaje teraz monet. Lipa troszeczkę. Troszeczkę. Super. Mamy pierwsze swoje trzy punkty. Ja w międzyczasie właśnie teraz sobie pokupuję, posprzedaję troszeczkę lepszy składzik. Może zagram jakiś turnieik. Może coś tutaj, jakiś pieniędzy ponazbieram. Troszeczkę coś porobię. No i, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Po prostu tyle mam do powiedzenia. Ja jestem LopeGaming i cześć!